Witajcie, przedstawiam Wam dzisiaj makijaż w odcieniach różu, fioletu, który nadaje się idealnie do tęczówki niebieskiej oraz zielonej, podbija bardzo ładnie jej pigment. Nadaje się na walentynki, na makijaż dzienny, wieczorowy, co kto lubi i jak kto się w czym dobrze czuje. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak wykonałam ten makijaż, zapraszam Was do dalszej części filmiku. Na całą buzię nakładam krem z Bielendy do cery suchej na dzień. Następnie moją wersję podkładów na dzień, czyli Rimmel Match Perfection i Pierre Rene Skin Balance. Nakładam produkt palcem. Następnie biorę pędzel Hakuro H pięćdziesiąt i wszystko ładnie blenduję. Podkład z Pierre Rene jest to podkład, który musi lekko zastygnąć na naszej twarzy, więc zostawiam go na razie w takiej formie. Sięgam po mój kamuflaż z Catrice. Jest już na totalnym wyczerpaniu. Biorę ponownie mój pędzel do podkładu i blenduję cały podkład wraz z korektorem jeszcze raz. Taki zabieg yy, da Wam bardzo naturalne wykończenie podkładu. Teraz kolej na puder. Użyję z MIYO pudru transparentnego sypkiego. Czarna kuleczka z Hakuro H trzynaście, odrobina pudru i pod oczy oraz na powiekę. Ten puder jest dla mnie fenomenalny, ponieważ utrwala bardzo ładnie podkład, matuje go, ale nie matuje go w taki typowo chamski mat, że jeśli kto, ktoś Was mija, patrzy na Was i myśli, Boże, jaka ona jest matowa. Nie, nie, to nie jest puder tego typu. Na dodatek ma przepiękny zapach.
Skośny pędzelek, grzebyczek i mój niezawodny produkt do brwi Maybelline Color Tattoo. Wykonam makijaż brwi i za chwilę do Was wracam. Brwi mamy gotowe, nie przerażajcie się mocnym efektem, będą jeszcze wyczesane. Czekam, aż wszystko ładnie zastygnie. Na powieki nakładam bazę z Essence. Wyczeszę teraz brwi. Jedno oko mam już skończone, przechodzę do makijażu drugiego. Biały matowy cień nakładam pod łuk brwiowy. Jasny różowy cień na całą powiekę. Następnie rozcieram w wewnętrznym kąciku i w załamaniu najpierw fioletowo-śliwkowy cień. Teraz sięgam po brązowy, matowy cień. Biorę teraz duży puchaty pędzel i rozcieram granice. Sięgam po pędzel, którym nakładałam jasny róż i nakładam po kolei od brudnego różu iskrzącego na środek powieki i pięknego jasno-fioletowego w wewnętrzny kącik i tutaj w początek powieki. I wszystko ładnie razem łączę kolory. Na dolną powiekę nakładam brązowy matowy cień.
Rozcieram go pędzlem, którym aplikowałam cień w zewnętrznym kąciku. Rozcieram go, łącząc wszystko razem. Nakładam ten jasny róż na resztę dolnej powieki oraz w wewnętrzny kącik odrobinę rozświetlacza. Teraz bardzo ważny element tego makijażu, cielista kredka na linię wodną oka w celu zredukowania zaczerwienienia oraz optycznego otwarcia. Skośny pędzelek oraz czarny matowy cień. Robię bardzo delikatną kreskę. Podczas robienia kreski padła mi bateria. Podkręciłam rzęsy zalotką, nałożyłam bazę, wytuszowałam tuszem. Jest to y, tusz typu jak się kończę, staje się znośny. Jest to Manhattan Long and Swing Mascara. Na początku bardzo się nie lubiliśmy. Ma taką fajną, bardzo malutką szczoteczkę. Nawet, nawet jest. Yy, nic super, nic tragedia. Wykonturuję teraz twarz moją paletką ze Sleeka Light. Na początek bronzer, róż oraz rozświetlacz. Na sam koniec, żeby wciąż utrzymywać się w słodkiej tonacji, nałożę na usta błyszczyk z Eveline w kolorku dwieście pięćdziesiąt trzy. Wklepię go palcem. Tak się prezentuje gotowy makijaż. Jest on wykonany w odcieniach różu, fioletu, podkreślający szczególnie niebieskie oraz zielone tęczówki. Dziękujemy bardzo za obejrzenie. Zapraszamy Was do subskrypcji oraz do lajkowania. Pa!